Dwudziesta trzecia kolejka trzeciej Ligi Łódzko-Mazowieckiej miała być dla Radomiaka jednym z ostatnich, być może najważniejszym krokiem do przypieczętowania mistrzostwa. Blisko trzy tysiące fanów na trybunach, w tym jeden wyjątkowy, czyli prezes P Z P N Zbigniew Boniek. Na murawie lider tabeli podejmujący wicelidera Ursus Warszawa. Taktyka Radomiaka na pierwsze minuty była prosta.
Plan był taki, żeby nie stracić bramki, bo, bo
Bo bramki lepiej strzelać samemu. A skoro tak, to przyspieszmy nieco grę. trzydzieści sześć sekund. Tyle dokładnie potrzebował Radomiak, by otworzyć wynik spotkania. Duet Radecki-Stanisławski całkowicie rozmontował defensywę Ursusa.
W piłkę może grać każdy na początku, także, także klimat wydaje mi się dobry.
Skoro każdy, to do ataku ruszyli także przyjezdni. Pod bramką Michała Kuli robiło się groźnie. Aktywny był przede wszystkim Michał Ambrozik grający z numerem czternastym i Patryk Kamiński numer dziesięć. Nie przysypiała też ofensywa Radomiaka. W tej akcji niewiele do szczęścia zabrakło Mateuszowi Radeckiemu. Mecz w pierwszej połowie był bardzo emocjonujący.
Wielka piłka w Radomiu, no fajny, ciekawy mecz.
Ursus dalej w natarciu. Czujność w bramce zachowywał jednak Michał Kula. Z każdą minutą rosło napięcie, podobnie jak rosła kolejka do grilla. W Radomiu było ponad dwadzieścia stopni, a na boisku o wiele więcej. W tej sytuacji arbiter nie widział faulu, pretensje o to miał golkiper przyjezdnych Dominik Pusek, a najbardziej ucierpiał Chinonso Agu. Potrzebna była pomoc medyczna. Zdzisław Radulski i Cezary Romanowski mieli okazję do małej przebieżki. W międzyczasie na stadion zawitała grupa fanów Ursusa. Traktorki wciąż nie mogły jednak nastawić odpowiednio swoich celowników. Po strzałach przyjezdnych trzeba było sokolego wzroku, by wypatrzyć piłkę.
trzeba szczerze powiedzieć, że, że przeciwnik Ursus był dużo lepszym zespołem w pierwszej połowie. My graliśmy bardzo nerwowo.
Komu tu wierzyć? Spójrzmy lepiej na trybuny. Jest Zbigniew Boniek, są władze miasta, jest Szymon Wydra. I jest druga połowa, a więc Radomiak w natarciu. Szczęścia szukał Przemysław Śliwiński. Prezydent na bieżąco sprawdzał wyniki kolejki. Panie prezydencie, spójrzmy na boisko, bo tam emocje sięgają zenitu. Dośrodkowanie Sulkowskiego do Chinonso Agu i gol. Radomiak dwa, Ursus zero. No to przyklepane. Dwubramkowa przewaga to zbyt wiele, by na Struga sześćdziesiąt trzy dało się jeszcze choćby zremisować.
Patryk Kamiński i Jakub Kabala próbowali zaskoczyć Michała Kulę. A tymczasem na trybunach stadionu Radomiaka trwała zabawa. Najlepszy w zespole Ursusa Kamiński próbował stwarzać zagrożenie ze stałych fragmentów gry. Nic z prób młodego pomocnika jednak nie wyszło.
Młodzież nie zawsze może mieć predyspozycję do siatkówki i do koszykówki, bo tam trzeba mieć określone, że tak powiem, parametry.
Pograjmy zatem w piłkę. Puton do Radeckiego. No cóż, niech ten słup posłuży za komentarz do tej akcji. Kolejna sytuacja, Śliwiński powstrzymywany, czy przepisowo? Gwizdek milczał, mamy spore wątpliwości co do decyzji arbitra. Zdenerwowany Radionow próbował jeszcze uderzenia z dystansu, ale to za mało na Radomiaka grającego z takim polotem, a nawet przewrotem, jaki zaprezentował kibicom Jakub Cieciura. Koniec meczu, zadowoleni piłkarze, zadowoleni kibice, zadowolony prezes.
Panie prezesie, miłe powitanie w Radomiu, miło został pan przyjęty i zobaczył pan chyba całkiem niezłe widowisko, niemal pełny, niemal pełny stadion, prawda?
Wielka, pi- wielka piłka w Radomiu.
Podobało się?
Wielka, wielka piłka w Radomiu. No fajny, ciekawy mecz, no, można powiedzieć, dwie najlepsze drużyny. Wiadomo, że Radomiak już bardziej z myślami przy, przy meczach barażowych, a życie nie będzie łatwe, bo wiadomo, w takim meczu pucharowym mieliśmy ostatnio przyjemność i możliwość zobaczyć, że drużyna słabsza z drużyną lepszą może wygrać. Wszyscy mówią, że Radomiak wygra łatwo baraż. Ja im życzę tego z całego serca, tak samo jak życzę przeciwnikowi, jeżeli byłby lepszy. Natomiast trzeba być skoncentrowanym, trzeba grać do końca. Natomiast drużyna jest ciekawa.
Jest potencjał.
Poukładana, tak, poukładana taktycznie.
Jest potencjał dla rozwoju piłki nożnej w Radomiu przy takiej publice, przy, miejmy nadzieję, nowym stadionie?
Nie wiem, oglądałem mecz i rozmawiałem z prezydentem tego miasta i mówił, że bardzo na piłkę liczy, bo piłka ma swoją taką społeczną też wartość, że jednak ludzi łączy, to dużo ludzi może na to patrzeć, oglądać. Poza tym młodzież, młodzież nie zawsze może mieć predyspozycję do siatkówki i do koszykówki, bo tam trzeba mieć określone, że tak powiem, parametry trzeba mieć. Natomiast w piłce, w piłkę może grać każdy na początku, także, także klimat wydaje mi się dobry.
A co skłoniło pana prezesa do przyjazdu do Radomia?
Czasami trzeba pojechać obejrzeć wielką piłkę.
Trener Ursusa Ariel Jakubowski nie miał wątpliwości, kto zostanie mistrzem trzeciej ligi łódzko-mazowieckiej.
Z czystym sercem i z szacunkiem mogę powiedzieć powodzenia w drugiej lidze. Będę trzymał kciuki za, za Radomiak, żeby żeby dobrze się pokazał.
Myślę, że teraz można grać dużo spokojniej, dochodzą puchary, także no, no tutaj będziemy na pewno już duże, dużo większe rotacje w składzie robili i, i już myśleli powoli o tym, żeby, żeby wszystkich zdrowych zawodników mieć na, na koniec sezonu.
Fatalny występ w Aleksandrowie Łódzkim zaprezentowali zawodnicy Broni Radom. Blamaż z najsłabszą drużyną rundy wiosennej dobitnie potwierdza fakt, że dla podopiecznych trenera Tomasza Dziubińskiego po derbowym meczu z Radomiakiem sezon w praktyce już się zakończył. osiemnaście punktów straty do lidera i jedenaście oczek przewagi nad strefą spadkową. Broni nie grozi ani awans, ani spadek, a to nie sprzyja motywacji. W dwudziestej trzeciej kolejce trzeciej Ligi Łódzko-Mazowieckiej sensacja w Tomaszowie. Lechia bez problemów pokonała Pelikana Łowicz dwa do zera. Pilica nadal niepokonana wiosną. Tym razem Białobrzeżanie odprawili z kwitkiem L K S Łódź. Dzięki zwycięstwu nad Ursusem Warszawa Radomiak zwiększył swoją przewagę do piętnastu oczek. O wiele ciekawiej jest w dole tabeli. Walka o utrzymanie będzie toczyła się do ostatnich kolejek, a zagrożona spadkiem jest niemal połowa drużyn w trzeciej lidze łódzko-mazowieckiej. Raport Ekstra powoli dobiega końca. Za uwagę dziękuję Państwu Michał Szprendałowicz. Na zakończenie magazynu spójrzmy jeszcze na koncert gry dziewiętnastoletniego Włodzimierza Putona.